Witam, to MaGda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj pieczemy focaccię, pyszne włoskie pieczywo, taki płaski chlebek, na który można spojrzeć jako na spód do pizzy, taki nieco grubszy, bez obkładu. Chlebek jest bardzo smaczny i prosty do przygotowania, można go wzbogacić później rozmaitymi dodatkami. O tym jeszcze wspomnę w przepisie. Dzisiaj wersja bazowa, przepis i składniki podaję jak zawsze na www.skutecznie.tv. Serdecznie tam zapraszam. A teraz filmik. Dzisiaj taka bazowa wersja, bez żadnych szalonych dodatków, bez pokrojonych warzyw, bez podsmażonej cebulki. Po prostu focaccia jako ciasto podstawowe, bazowe. Może dodam tylko odrobinę ziół dla smaku. Zaczynam od drożdży. 1/4 kostki świeżych drożdży, 25 gramów. Zalewam wodą, ciepła woda, 2/3 szklanki. Dosypuję niepełną łyżeczkę cukru i dokładnie mieszam, aż drożdże się rozpuszczą. Składniki odmierzam szklanką o pojemności 200 ml i do miski wsypuję dwie szklanki mąki pszennej lub orkiszowej. Ja biorę pszenną typ 500, można sięgnąć także po 450, jeśli wypiek ma być taki pulchniejszy, lub po 650 taką chlebową. Dodaję jedną łyżeczkę soli i dokładnie mieszam. Dwie gałązki świeżych ziół, biorę oregano i rozmaryn, same tylko listki. Część rozmarynowych listków odkładam na bok, posypię nimi focaccię z wierzchu, pozostałe zioła bardzo drobno siekam. Posiekane dodaję do mąki. Mąka od razu zaczyna tak przyjemnie ziołowo pachnieć. I teraz tak, jak wspomniałam wcześniej, jest to wersja bazowa, zatem żadnych innych dodatków już do ciasta nie dokładam, ale można byłoby tutaj dodać na przykład podsmażoną cebulkę, drobno pokrojoną paprykę czy inne ulubione warzywa, suszone pomidory, oliwki, więcej ziół, to co zazwyczaj lubicie do focacci. U mnie dzisiaj tylko zioła w takiej niewielkiej ilości po to, żeby ciasto po wypieku miało przyjemny, delikatny ziołowy smak. I teraz dodaję tutaj rozpuszczone drożdże, łyżkę oliwy z oliwek i dokładnie wyrabiam ręcznie lub mikserem o specjalnych nakładkach na gładkie, spójne, miękkie, elastyczne ciasto. To wyrabianie, jak w przypadku każdego ciasta drożdżowego, jest bardzo ważne. Im lepiej ciasto wyrobione, tym pulchniejszy, taki bardziej puszysty wypiek, a przecież o to właśnie chodzi, zatem nad tym wyrabianiem ciasta warto się trochę pochylić. Jeśli wyrabiam mikserem, to dobre kilka minut do czasu, kiedy ciasto będzie spójne, miękkie i będzie ładnie odchodzić od miski oraz od dłoni. Widać, że się nie lepi, jest bardzo dobrze wyrobione. Można je teraz przełożyć na stolnicę, jeszcze chwilkę pozagniatać lub od razu przykryć i zostawić pod przykryciem do wyrośnięcia, aż ciasto podwoi swoją objętość. W tym upale pójdzie to bardzo szybko, myślę, że 30-40 minut i będzie gotowe, ale tak naprawdę trzeba wyrastać tak długo, aż podwoi objętość. Pod koniec wyrastania szykuję formę, w której będę piekła focaccię. To może być dowolna blacha, prostokątna, kwadratowa, okrągła. To może być tortownica, forma do tarty, zwykła prostokątna blaszka. Focaccię można także upiec po prostu na takiej płaskiej blasze bez krawędzi wyłożonej na przykład papierem do pieczenia i nadać jej kształt dłońmi. To już jak uważacie. Ja dzisiaj biorę formę do tarty i delikatnie ją natłuszczam.
U mnie minęło 20 minut, tak jak mówiłam, w tym upale rośnie naprawdę bardzo szybko. Miękkie, elastyczne, wcale nie lepi się do dłoni. I teraz je odgazowuję, delikatnie naciskając na ciasto i wyjmuję z miski. Można wyrobić jeszcze przez chwilę na stolnicy lub wyłożyć bezpośrednio na blachę i delikatnie rozciągając rozprowadzić ją na całej powierzchni blaszki na grubość mniej więcej 2-3 cm. Ciasto jest bardzo przyjemne i miękkie, w zasadzie nie lepi się do dłoni, ale gdyby się lepiło, to można dłonie delikatnie natłuścić oliwą z oliwek. Ja tak czy tak lubię focaccię jeszcze przed wstawieniem do piekarnika delikatnie natłuścić oliwą z wierzchu, więc od razu rozprowadzam ciasto z niewielką ilością oliwy. I teraz charakterystyczne dla focacci wgłębienia robię je palcami. Przyciskam ciasto delikatnie aż do dna. Focaccia bardzo fajnie wygląda i smakuje także z rozłożonymi teraz na wierzchu oliwkami. W mojej dzisiejszej wersji nie dodaję, ale wspominam o takiej możliwości, bo oliwki bardzo dobrze pasują do tego wypieku. Po prostu układam je z wierzchu, delikatnie dociskam do ciasta i dalej postępuję tak jak z dzisiejszą focaccią. Raz jeszcze cieniutko smaruję oliwą z oliwek i posypuję odłożonym wcześniej rozmarynem. Zostawiam do wyrośnięcia, ja tylko na czas, aż rozgrzeje mi się piekarnik, który właśnie teraz włączam i rozgrzewam do 220 stopni Celsjusza. Spokojnie można zostawić na czas rozgrzewania się piekarnika bez przykrycia, tak czy tak urośnie. No i kiedy tylko piekarnik się rozgrzeje, wstawiam focaccię i piekę w 220 stopniach Celsjusza na drugiej półce od dołu bądź na środkowej półce bez termobiegu w funkcji grzanie góra-dół tak długo, aż ciasto ładnie z wierzchu się zrumieni, bo wtedy będzie po prostu upieczone. Trwa to zazwyczaj około 15-20 minut, ale trzeba po prostu obserwować. U mnie minęło niepełne 20 minut. Focaccia wygląda tak. Przepięknie, pachnie także wspaniale. Wyłączam teraz grzanie, wyjmuję ją z piekarnika i zostawiam do ostygnięcia. Ja od razu przekładam ją na metalową kratkę, raszkę, ruszt, żeby stygnąc nie zaparowała od spodu i żeby pozostała przyjemnie chrupiąca z wierzchu, a w środku miękka i pulchna. I wrócę, kiedy ostygnie. No i tak wygląda, kiedy ostygnie. Właściwie taki płaski chlebek o przepięknym, wspaniałym zapachu. I focaccię można podawać jako danie główne, na przykład do oliwy. Taka świeża focaccia maczana w oliwie jest naprawdę wyjątkowym smakołykiem. Można ją także podawać wszędzie tam, gdzie podawalibyśmy tradycyjne pieczywo. Świetnie sprawdzi się jako dodatek do sałatek, zup, sosów, ale można na nią spojrzeć także jak na taki większy, płaski chlebek i zrobić z niej taką większą kanapkę, przekroić ją w poprzek na pół i posmarować na przykład pesto lub niczym nie smarować i obłożyć dowolnymi ulubionymi składnikami, dobrym serem, ulubioną wędliną, wędzoną szynką, gotowaną szynką, dużo świeżych sezonowych warzyw można podać, następnie złożyć, zgrillować, pokroić w trójkąty i można podawać. Coś przepysznego. Jest bardzo uniwersalna, jestem przekonana, że w wielu odsłonach będzie Wam smakować. Gorąco zachęcam do jej upieczenia i na koniec, jak zawsze, życzę smacznego.